W ślad za paliwem w Rosji nadal rosną ceny żywności, a także opłat komunalnych w budynkach mieszkalnych. Jak rozumiecie, to są trzy podstawowe sprawy życia codziennego, na które zwykły obywatel wydaje najwięcej pieniędzy. O benzynie mówiliśmy w poprzednim nagraniu i poznaliśmy opinię Rosjan na ten temat, a dziś wybierzemy się na zwykły rynek spożywczy w Rosji i posłuchamy, co ludzie mówią tam o cenach żywności. Zostanie też zadane najważniejsze pytanie. Rosjanie, jak sądzicie, dlaczego rosną ceny podstawowych potrzeb? Kto jest głównym winowajcą?
Ну, картошка.
Ziemniaki to po prostu katastrofa. Już sobie kapusty staram się nie kupować niepotrzebnie. A ziemniaki teraz to już prawdziwy problem. Czy zauważyły panie wzrost cen żywności? Bardzo duży. Tak, już od dawna i bardzo duży. 100%. A na jakie dokładnie produkty najbardziej? Na twaróg, na wszystko. Na wszystko, na nabiał, no na wszystko. Jesteśmy bardzo oburzone, naprawdę. Lepiej by było, gdyby podnieśli pensje. To się wiąże z wieloma rzeczami, ogólnie z sytuacją polityczną w kraju.
Вообще с политической ситуацией в стране.
Я, например, из Калининграда, у нас картошка.
No ja na przykład jestem z Kaliningradu. U nas ziemniaki kosztują 130 rubli, a u was ile, nie wiem? No za 70. Aha, u nas ostatnio potaniały. 99. Przyjeżdżajcie do nas. To związane ze wzrostem cen żywności, tak? No właśnie.
Rubel się osłabia, bo no, w stosunku do pensji i tak dalej, nie ma żadnego wzrostu. Kto winny? Kto może być winny? Gospodarka.
Экономика?
Да, откуда я знаю? Что наш
Skąd ja wiem? Czy nasz rząd się o nas troszczy, o emerytów? Nie, oczywiście, że nie. Z czym to związane? Skąd ja wiem? Z wojną. W gruncie rzeczy z wojną. Wszystko tam idzie. Wszystkie pieniądze idą na wojnę. Co z tym zrobić? Jak naprawić sytuację? Trzeba usunąć Zełenskiego. Wszystko się naprawi.
Tutaj nigdy nie bywa drogo.
A dlaczego tu jest tak tanio?
Tutaj wszystko to kradziony towar.
Co?
Towar kradziony. Dlatego taniej.
Gdzie go kradną?
W nocy kradniemy, w dzień sprzedajemy.
Żart?
Nie, poważnie.
Ale nic, co mamy robić? Mamy dzieci. A na jakie dokładnie produkty najbardziej wzrosły ceny? No chyba na owoce i warzywa. Teraz mięso podrożało. A czemu pani taka smutna?
Wzrostu cen nie widać, bo teraz jest sezon, oczywiście, i warzyw, i owoców. Ceny są dość niskie. Jesteśmy ze wszystkiego zadowoleni. No ja tutaj kupuję rybę, śledzia tutaj i dosłownie w ciągu kilku, w 2 miesiące cena podskoczyła prawie 1,5 raza.
Полтора раза.
На рыбу, на мясо, на хлеб, на молоко, на всю молочку, на творог, на все, ну, овощи, фрукты.
Na ryby, na mięso, na chleb, na mleko, na cały nabiał, na twaróg, na wszystko. No warzywa, owoce.
Почему вот на этот сенной рынок со всего города ездят люди?
Dlaczego na ten targ sienny z całego miasta ludzie przyjeżdżają? Bo tutaj jednak.
Потому что здесь все равно, здесь, правда, говно много, извините за выражение, но здесь все-таки подешевле, можно хоть что-то выбрать.
Tu, prawda, jest dużo gówna, przepraszam za wyrażenie, ale tu jednak trochę taniej, można coś wybrać.
Кура, блин, это же вообще кино и немцы.
Kurczak, no to już w ogóle kino i Niemcy. Kurczak już, a o indyku to nawet nie wspomnę.
Курятину уже, про индейку тоже молчу.
A ryba to w ogóle 500 i dalej.
А рыба так это вообще 500 и дальше.
Jak pani uważa, z czym związany jest taki duży wzrost?
Как думаете, с чем связан такой рост большой?
Nie wiem, to związane z tym, że nikt tego w ogóle nie kontroluje.
Я не знаю, связано это то, что никто это ничего не контролирует. Все заряжают.
Każdy nalicza ile tylko może i tyle.
Кто насколько может, вот и все.
Я возмущаюсь картошкой.
Oburzam się na ziemniaki.
Почему картошка такая дорогая?
Dlaczego ziemniaki są takie drogie?
99 с копейками, 100 рублей килограмм.
99 z groszami, 100 rubli za kilogram.
А если ты такую возьмешь подешевле, так ее и не отмоешь, и не почистишь.
A jeśli kupisz tańsze, to ich ani umyć, ani obrać nie można. I koniec, połowę się straci.
Вот и всю половину потеряешь.
А кто виноват вот в этом росте цен?
Kto winny temu wzrostowi cen?
Ну, наверное, надо сажать картошку.
No, pewnie trzeba sadzić ziemniaki.
Что же, привозим картошку с Египта.
A tak to sprowadzamy ziemniaki z Egiptu.
С Египта. Я египетскую картошку, причем упаковывает их больших этих упаковках делают.
Egipskie ziemniaki. Do tego pakowane w takie duże opakowania. No, ja na przykład, tam też stoją tacy młodzi jak wy.
Ну, я, например, там вот такие молодые, как вы, подошли, тоже стоят.
To brudne, połowę wyrzucisz.
Это грязная, половину выкинешь.
Mówię, no to weźmy na pół.
Я говорю, ну давайте напополам возьмем.
Wzięliśmy worek, zważono na wadze, podzieliliśmy i każdy poszedł w swoją stronę.
Взяли пакет, на весах взвесили, разделили и пошли каждый в свою сторону.
Uważam, że te ziemniaki są bardzo, bardzo drogie.
Я считаю, очень-очень дорого этот картофель. Картофель не должен быть таким дорогим, потому что это основной продукт обедневших пенсионеров туда-сюда.
Ziemniaki nie powinny być takie drogie, bo to podstawowy produkt ubożejących emerytów i w ogóle. No właśnie, człowiek się stara.
Вот.
Raz ugotuje ziemniaki, zrobi puree, raz po prostu ugotuje, raz frytki zrobi, podsmaży.
Стараешься, то отварил картошку, пюре сделал, то просто отварил, то фри сделал, обжарил. Вот и живут люди на картошке.
I tak ludzie żyją na ziemniakach.
Цены не держат, потому что таджики работают.
Cen nie trzymają, bo Tadżycy pracują.
Они никогда цены не держали.
Oni nigdy nie trzymali cen, u nich zawsze tanio.
А у них всегда дешевые цены.
Podrożało. Kiedyś było taniej na rynku.
А на какие позиции больше всего растут цены?
A na jakie produkty najbardziej rosną ceny?
No, na wszystko.
Po prostu nie ma żadnej kontroli nad tym.
Просто нет никакого контроля над этим. Никто не контролирует вот эти ценообразование.
Nikt nie kontroluje tego kształtowania cen. Przecież wszystko bierze się z jednego rynku, ojej, z jednego magazynu, ale ceny są zupełnie różne.
Чего? Все с одного рынка, ой, с одного склада это все берется. Но цены совершенно разные.
Ja mieszkam w Kupczynie, u nas tutaj czereśnie też straszne, 400-500 rubli.
Я вот живу в Купчино, у нас вот здесь черешни тоже ужасные, 400-500 рублей. У нас там она до 1000 доходит за килограмм.
U nas tam dochodzą do 1000 za kilogram. To koło stacji metra Kupczyno.
Это около станции метро Купчино.
Tak, więc proszę bardzo. Dla was to też nowość?
Да, так что вот для вас это тоже новость, да, 850, 900 черешни, килограмм, понимаете?
Tak, 850, 900. Czereśnie, kilogram. Rozumiecie? Kto może sobie na to pozwolić, powiedzcie?
Кто это себе может позволить, скажите?
Ja w tym roku jeszcze ani razu czereśni nie jadłam, bo mnie na to nie stać.
Я вот в этом году еще черешню не ела ни разу, потому что мне это не по карману.
I tyle.
Вот и все.
No, kupiłam morele.
Вот купила абрикосы, потому что они здесь по 50 рублей.
One tu są po 50 rubli.
Ну, страшненькие, но по 50.
No, brzydkie, ale po 50, rozumiecie?
Понимаете, вот и все.
I tyle.
Больше все остальное вы сами знаете.
Resztę sami wiecie.
Сказать, на пенсию.
Powiedzieć, że za emeryturę kupuję standardowo jedno i to samo, To w sumie trudno odpowiedzieć. No, wszystkie drobiazgi, które kupuję, czy nabiał, czy coś koniecznego, wszystko podrożało.
На все поднялось.
A teraz dowiedzmy się, co Rosjanie myślą o trzecim głównym problemie, o podwyżkach cen opłat komunalnych za mieszkania.
Устраивают ли вас цены?
Czy odpowiadają panu ceny usług komunalnych i mieszkaniowych?
Gdyby nie odpowiadały, to byśmy nie mieszkali.
Ну, мощь империи.
No potęga imperium, trzeba płacić. Nie ma od tego ucieczki. Nie ma wyboru. Gdyby był wybór, ale go nie ma.
No bo wszystko się zmienia, dlatego wszystko zależy od kursu dolara, prawda? No właśnie, dlatego tak trzeba. Tak trzeba.
Поэтому, значит, так нужно. Так нужно.
Тебя устраивает цены?
Czy odpowiadają ci ceny za media i opłaty komunalne? Nie, oczywiście, nigdy w życiu. To koszmar, można się zastrzelić. Ile u pani wychodzi? Komunalne? 8, 6, 7, gdzieś tak. A teraz jeszcze będzie więcej. Straszne. Ceny wzrosły od 1 lipca średnio o 15% w Moskwie. Jak pani uważa, z czym to jest związane? Z niczym nie uważamy. Skandal, skandal, my jesteśmy przeciwko temu. A kogo one w ogóle zadowalały? Najlepiej by było nic nie płacić. Och, wiecie, słyszałam, że ceny rosną. No, taryfy będą wyższe. Nie, oczywiście. Trzeba coś zmieniać. W kraju inflacja, wszystko drożeje. Dlatego prawdopodobnie z tym związane są podwyżki cen. Co tu dużo mówić? Sami wiecie, jaka jest sytuacja. Co tu mówić? Trzeba zwycięstwo osiągnąć. Inaczej koniec.
Победы добиться. Тогда все. Цены не уменьшатся.
Ceny się nie zmniejszą. Jak będą, tak będą. Niech będzie, jak będzie. No, podwyżka zawsze jest zła. Ale mam ulgi, więc mi odpowiada. Gdyby ich nie było, to by mi nie odpowiadało. W ogóle mi nie odpowiada. Dlaczego je podnieśli? Czemu nie podnoszą ludziom pensji, a podnoszą opłaty za mieszkanie i media? Do tego jeszcze ceny na żywność. To w ogóle koszmar. Cichy koszmar. Jak pani uważa, dlaczego w tym roku taki duży skok cen na usługi komunalne? Nie wiem, szczerze mówiąc, nawet nie wiem, z czym to związane.
Связано. Не знаю.
Я просто с советского времени.
Ja po prostu jeszcze z czasów radzieckich i żyję według takiej zasady. Jeśli możesz coś zmienić, to wtedy myśl, martw się, a jeśli nie możesz tego zmienić, to nie ma co się zastanawiać. Dlatego odpowiada, nie odpowiada, po prostu się nad tym nie zastanawiam. No oczywiście, że nie odpowiada. No chyba wszystko będzie drożeć i drożeć. A ile u pani mniej więcej wychodzi? U mnie w Niżniekamsku czteropokojowe mieszkanie.
Prawie 11 tysięcy płacimy. We dwoje mieszkamy zimą.
No teraz wszystko podnoszą. Myślę, że próbują jakoś zrównoważyć gospodarkę, skądś brać pieniądze, bo czasy są bardzo trudne, że tak powiem. No, jednak operacja specjalna zabiera, jak sądzę, dużo. No właśnie, trzeba przecież każdemu żołnierzowi wypłacać dodatki, a to bardzo mocno odbija się i na produktach, i na całej reszcie.
И на продуктах, и на всем остальном.
A jaka różnica, czy mi to odpowiada, czy nie? Nie ma wyboru. Płać i już.
Плати, и все.